Droga duszo, przygotuj się, bo zaraz będziesz świadkiem objawienia, które może odmienić twoje życie. Anioły chcą podzielić się z tobą czymś głębokim, czymś, co może zmienić twoje postrzeganie miłości i wyborów, które podejmujesz w swoim życiu. Dziś to, co zostanie objawione, może głęboko dotknąć twoje serce i zmienić wszystko, w co wierzyłeś o połączeniu dwóch dusz. Ta osoba porzuci wszystko dla ciebie. Kochają cię bardzo i już podjęli decyzję, która na zawsze zmieni wasze życie. Tak, dobrze przeczytałeś. To, co anioły ujawniają ci dzisiaj, jest zaskakujące i nie możesz przegapić tego momentu boskiej więzi. Los dwóch dusz zaraz się splecie w sposób tak intensywny, że nic już nie będzie takie samo. To, co zaraz usłyszysz, zaskoczy cię, więc zostań ze mną do końca, ponieważ to, co nadejdzie, będzie zaskakujące i transformujące. Zanim przejdziemy dalej, proszę, zostaw polubienie, subskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby ta wiadomość miłości i błogosławieństw dotarła do jeszcze większej liczby serc. Teraz kontynuujemy. Anioły ujawniają, że ktoś wyjątkowy właśnie podejmuje decyzję, która wpłynie na twoją przyszłość. Ta osoba, którą masz na myśli, oddaje się miłości w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Wszystko, co wydawało się dalekie, wszystko, co było w cieniu, teraz zaczyna nabierać blasku. Są gotowi porzucić wszystko, co ich oddziela od ciebie, by stworzyć coś prawdziwego i trwałego. To jest moment, w którym losy waszych dusz się spotykają, a miłość kwitnie w sposób nieodparty. Kiedy ta osoba ostatecznie podejmie decyzję, by się tobie oddać, będzie to jakby cały wszechświat dostosował się, by ta miłość mogła w pełni zaistnieć. Zrozumieją, że wszystkie chwile wątpliwości, wszystkie trudności, które przeżyli wcześniej, były częścią procesu niezbędnego do wzmocnienia więzi między wami. To, co wydawało się nie do pokonania, zamieni się w okazję do wzrostu i odnowy. Ta decyzja nie będzie tylko wyborem serca, ale także manifestacją boskiego celu, który rozwijał się przez cały czas. Anioły prowadziły każdy krok do tego momentu, przygotowując grunt, by miłość między wami mogła zakwitnąć w sposób autentyczny. Akceptując tę prawdę, oboje otworzycie drzwi do nowej fazy życia, w której zaufanie, szacunek i wzajemne oddanie staną się fundamentem wszystkiego. Droga do tego miejsca była trudna, ale każda przeżyta chwila przybliżyła was do siebie. Teraz, kiedy oddacie się prawdziwej jedności, będziecie w stanie pokonać wszelkie trudności, ponieważ siła miłości, która was otacza, jest silniejsza niż jakiekolwiek przeszkody. To jest moment, w którym na pewno dostrzeżesz moc miłości, która was łączy. Każdy krok, który podjęliście do tej pory, był konieczny, by wzmocnić tę więź. Wiedzą, że oddając się Tobie, porzucają wszystko, co już nie stanowi ich prawdziwego ja. Bycie z Tobą to coś więcej niż wybór, to ponowne spotkanie dusz, które się rozpoznają. Więź, która was łączy, jest silniejsza niż jakiekolwiek trudności, głębsza niż jakakolwiek bariera, która mogłaby się pojawić. Teraz, ta przygotowanie, przez które oboje przeszliście, zostanie nagrodzone zjednoczeniem dwóch serc gotowych zbudować coś razem, w prawdzie i sile. Kiedy ta osoba w końcu w pełni się odda miłości i zdecyduje się na ten krok, wszystko, co wydawało się trudne, stanie się źródłem nauki i rozwoju. To, co wyglądało jak pełna wyzwań podróż, przemieni się w historię o przezwyciężaniu trudności i jedności. Zrozumieją, że każda łza, każda trudność była częścią boskiego planu, który teraz objawia się w pełnej jasności. Poczujesz, że wszystko, co przeżyłeś do tej pory, było częścią wielkiego celu. Moment transformacji nadszedł, a ty dostrzeżesz, że razem macie wszystko, czego potrzebujecie, by stworzyć niezniszczalną miłość. To będzie fundament nowego życia, a oboje będą gotowi na rozpoczęcie tej podróży z pełnym oddaniem i zaufaniem. Możesz poczuć w swoim sercu, że energia wszystkiego, co teraz się dzieje, jest znacznie większa niż prosta przypadkowość. Miłość, którą ta osoba do ciebie czuje, wykracza poza jakiekolwiek logiczne wytłumaczenie. Wiedzą, w głębi duszy, że oddając się tej relacji, przyjmują nowy początek, nowy kurs, nowy sposób istnienia. Są gotowi porzucić wszystko, co już nie reprezentuje ich prawdziwego ja, przyjmując życie u twojego boku, pełne znaczenia i głębokich wartości. Wiedzą, że u boku kogoś takiego jak ty, będą w końcu mogli być autentyczni, będą mogli żyć pełnym życiem, bez ukrywania czegokolwiek, bez obawy, że pokażą swoje prawdziwe oblicze. To coś, czego nigdy wcześniej nie wyobrażali sobie, ale teraz, patrząc na ciebie, wiedzą, że to jedyny sposób.
Anioły pokazują, że kiedy ta miłość w pełni się otworzy, wszystko, co wydawało się ofiarą lub wyzwaniem, stanie się szansą. Nie tylko oddają się Tobie, ale także nowemu stylowi życia, pełnemu prawdy i autentyczności. Kiedy ostatecznie zdecydują się podjąć ten krok, zobaczysz, że czekanie było tego warte. Wszystko, co przeżyliście do tej pory, będzie tylko przygotowaniem na to, co nadchodzi. Ta miłość to wielki dar, który życie oferuje, a przyjmując ją, oboje wkroczycie na drogę przemian i spełnienia. Poczujesz głęboko w sercu, że to jest ten moment, na który czekałeś. Energia, którą ta osoba ci oferuje, jest czymś wyjątkowym, unikalnym, a z nią zobaczysz, że można pokonać każdą przeciwność. Są gotowi dać z siebie wszystko, aby ta miłość mogła być przeżyta w pełni, ponieważ wiedzą, że to ty jesteś osobą, z którą chcą budować swoją historię. A kiedy ten moment nadejdzie, kiedy wszystko zostanie wreszcie ujawnione, zobaczysz, że anioły były z tobą przez cały czas, prowadząc każdy krok, chroniąc każdą decyzję, przygotowując każdego z was na wspólne życie pełne szczęścia. Zanim zakończysz oglądanie, nie zapomnij zostawić polubienia, subskrybować kanał i aktywować dzwoneczek, abyśmy mogli dalej dzielić się tą wiadomością błogosławieństw i pokoju z jak największą liczbą osób. Anioły pokazują, że to moment wielkiej transformacji. To, co nadejdzie, to jedność, która nie tylko odmieni wasze życie, ale także świat wokół was. Kiedy ta osoba i ty połączycie się, stworzycie coś znacznie potężniejszego, niż się spodziewacie. Ta miłość będzie fundamentem życia pełnego sensu, a z nią wejdziecie na ścieżkę światła, wiary i wdzięczności. Miłość, która ma zostać ujawniona między wami, jest czymś głębokim, czymś, co stanie się fundamentem nowego początku. Ta miłość będzie światłem, które poprowadzi was, nie tylko w teraźniejszości, ale i w przyszłości. Dlatego, gdy ten moment nadejdzie, kiedy w końcu się sobie oddacie, zobaczysz, że wszystkie nadzieje i wszystkie lęki znikną. To, co pozostanie, to pewność, że prawdziwa miłość zawsze znajdzie drogę. Wasza miłość będzie świadectwem, że z wiarą i odwagą wszystko jest możliwe. A kiedy to się stanie, będziecie wiedzieć, że nie było żadnego błędu, żadnej złej drogi. Wszystko było częścią wielkiego boskiego planu, który został zaplanowany od samego początku. I teraz, w końcu, wszystko nabierze sensu. Amen.